W tym filmie pokażę Ci, jak wykonać mydło sodowe o zapachu cynamonu metodą na zimno. Chciałabym podzielić się swoim doświadczeniem oraz zdobytą wiedzą i zainspirować Cię do samodzielnego wykonania mydła. Proces ten jest bardzo przyjemny i prosty, jeśli pozna się wszystkie najważniejsze wytyczne. Zapraszam do obejrzenia. Do jego wykonania potrzebujesz wodorotlenku sodu, oleju, w moim przypadku będzie to masło shea i olej kokosowy, olejku eterycznego cynamonowego oraz wody. Przyda się waga kuchenna, blender ręczny, można go zastąpić jakimś mieszadłem, ale przez to proces mieszania będzie trwał dłużej. Potrzebna Ci będzie również forma silikonowa na mydło, duży pojemnik do zmieszania gotowej mydlanej masy, szklany słoiczek do ługu, mieszadło do niego z odpowiedniego materiału, czyli na przykład ze stali nierdzewnej lub plastiku z oznaczeniem PP lub PE, ponieważ te rodzaje plastiku nie wchodzą w reakcję z zasadami, i ewentualnie krajalnica do mydeł. By zapewnić sobie bezpieczeństwo, przygotuj rękawiczki i okulary ochronne. Warto przed dodaniem olejku eterycznego zrobić test uczuleniowy. By go wykonać, wystarczy jedną kropelkę olejku zmieszać z łyżką oleju roślinnego, nałożyć w jednym miejscu na skórze i po chwili zetrzeć. Obserwuj, jak reaguje Twoja skóra, czy w ciągu 12 godzin pojawia się zaczerwienienie, pieczenie czy jakakolwiek niepożądana reakcja. Zaczynam od odmierzenia 90 ml wody i wkładam ją do zamrażarki na paręnaście minut, by woda się dobrze schłodziła. W tym czasie odmierzam 200 g masła shea i 40 g olejku kokosowego. Oleje można rozpuścić w kąpieli wodnej lub na przykład na kaloryferze. A w słoiczku odmierzam 36 g wodorotlenku sodu. Po kilkunastu minutach wyciągam schłodzoną wodę i powoli wsypuję wodorotlenek sodu i mieszam metalową łyżką około minuty aż do rozpuszczenia wodorotlenku. Wodorotlenek sodu to silnie żrąca substancja, z której użyciem należy bardzo uważać. Podczas mieszania go z wodą nie należy nachylać się nad mieszaniną i jej wdychać. Staraj się trzymać głowę jak najdalej od słoiczka. A teraz bardzo ważna informacja. Zawsze wsypuj wodorotlenek do wody, a nie na odwrót, czyli nie wlewamy wody do wodorotlenku, ponieważ reakcja występuje wtedy zbyt szybko i może dojść do rozprysku mieszaniny, co jest bardzo niebezpieczne. Gotowy łuk z wodorotlenkiem wlewam do olejów. Gdy wlejemy łuk do oleju, mieszanina ta staje się łagodniejsza, lecz nadal powinniśmy zachować ostrożność, ponieważ łuk zneutralizuje się całkowicie dopiero po dłuższym czasie. Teraz blendujemy lub mieszamy do momentu, w którym masa zacznie robić się gęstsza i dodaję 23 krople olejku cynamonowego i blenduję jeszcze chwilkę. Niedługo, ponieważ olejek cynamonowy sprawia, że masa mydlana bardzo szybko i mocno gęstnieje.
Masa mydlana jest teraz gotowa, by przełożyć ją do formy. Z podanej ilości wykonam 5 mydełek. Jeśli masz podobną formę, to możesz wykorzystać jej całą przestrzeń, wtedy pomnóż moje ilości składników razy 4. Jeśli nie, to dostosuj ilości do swojej formy i potrzeb. Moja forma ma wymiary 26 cm długości, 7 cm szerokości i 7,5 wysokości. Wierzch posypuję szczyptą cynamonu. Nie należy dodawać go więcej, gdyż może on podrażnić skórę. Jeśli chcesz, ten etap oczywiście możesz pominąć. Już po paru godzinach mydło można pokroić. Kroiłam moje po 2 godzinach i można zauważyć, że jest jeszcze dość miękkie i kleiste, więc najlepiej odczekać jeszcze kolejne 2 godziny. Takie mydełko robione metodą na zimno potrzebuje przynajmniej 4 tygodni leżakowania, by stało się najłagodniejsze dla skóry, więc wystarczy teraz odrobina cierpliwości i będzie można cieszyć się własnoręcznie zrobionym i pięknie pachnącym mydełkiem. Umiejętność tworzenia mydła samej daje mi dużo satysfakcji i mam nadzieję, że Tobie również ją przyniesie. Ten proces jest bardzo przyjemny, relaksujący i daje on dużo możliwości, by tworzyć własne receptury, kombinując z różnymi zapachami i olejami. Jeśli masz jakieś doświadczenie z robieniem mydeł, to możesz podzielić się w komentarzu swoimi spostrzeżeniami, a jeśli wykonasz takie mydło, to daj znać, jak Ci wyszło. Zapraszam Cię do opisu, w którym zamieszczę parę istotnych wskazówek o filmie i na koniec życzę Ci miłych doświadczeń w robieniu własnych mydełek.